Cześć, witam serdecznie. E, Wczoraj przypadkowo przeglądając internet natknąłem się na wspomnienia Jana Budziaszka, perkusisty zespołu Skaldowie, na temat Jacka Zielińskiego. E, Jan Budziaszek za zgodą oczywiście Andrzeja Zielińskiego wyjawił prawdziwą przyczynę e, śmierci Jacka Zielińskiego. Okazuje się, że od dwóch lat muzyk ten cierpiał na raka kości. Mimo wszystko tkwiła w nim tak wielka siła, że występował prawie do końca. E, największą tragedią były ostatnie dwa miesiące. Jacek Zieliński zmarł we własnym domu w otoczeniu rodziny szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie piętnastej w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat.